Parowanie sterownika z pilotem. Teraz sterownik jest niesparowany, naciskam pilota, nic się nie dzieje. Załóżmy, że chcemy mieć ten sterownik na drugiej strefie, czyli na tej. I jak sparować sterownik? Wyłączamy zasilanie, włączamy i od razu naciskamy M i dwójkę. Jak widać, taśma zamigała, należy to zrobić dość szybko, zaraz po włączeniu. I w tym momencie możemy już nią sterować. O. Mamy to jako strefę drugą.